Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy, dziś mam tutaj w Tarczku pielgrzymki, które przyjechały do nas same opowiedzą skąd i dadzą swoje świadectwo o zawierzeniu. Anetka jest administratorką, czyli dzwoni do tych, którzy się zawierzają Matce Bożej i Jezusowi przez Maryję, a Maria jest jedną z uczestniczek, która właśnie, no, ale opowiedzą same. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy.
Przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, umiłowanej oblubienicy, przyjdź.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Ja chciałam opowiedzieć dać takie świadectwo o swoich przeżyciach, ponieważ zawierzałam się po raz pierwszy jesienią i o mało nie zrezygnowałam. O mało nie zrezygnowałam. Było mi bardzo ciężko. Na szczęście zadzwoniła do mnie Anetka, administratorka. Na szczęście umiała trafić do mojego serca albo przez nią przemawiał Duch Święty. W każdym razie udało się tak, że zawierzyłam się po raz pierwszy Matce Bożej 7 października i nawet jakby z samym aktem zawierzenia jest związana pewna historia. Chodzę codziennie na mszę świętą do kościoła w Krakowie. To jest kościół Szpitala Uniwersyteckiego pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Maleńki kościół, bardzo skromny. Niewiele osób chodzi tam na mszę świętą. I wtedy, kiedy podeszłam zapytać księdza, czy wyrazi zgodę na to, żebyśmy tam odbyły zawierzenie, ja brałam pod uwagę tylko siebie i koleżankę. On był bardzo zaskoczony, w pierwszej chwili tak nie wiedział, czy się zgodzić, no ale jak przemyślał, zgodził się, pyta się, ile nas będzie. Ja mówię, albo ja sama, albo jak się uda, to jeszcze z koleżanką. No to wyraził zgodę. Ustaliliśmy wszystko, że to będzie na mszy świętej, po mszy świętej o godzinie 7:30 rano, 7 października. No i ponieważ już miałam ten termin ustalony przez Anetkę, daliśmy ogłoszenie, które to ogłoszenie było upublicznione na naszej grupie zawierzeniowej, że jeżeli ktoś jest z Krakowa, to zawierzenie będzie 7 października o godzinie 7:30 na Kopernika. No i ten ksiądz przeżył duże zdziwienie. Najpierw miałyśmy być my w dwójkę z koleżanką, potem skontaktował się z nami jeszcze jakiś pan, który mieszka pod Krakowem, no ale bez żadnych innych kontaktów stawiło się 9 osób. Stanęliśmy przed ołtarzem, odczytaliśmy wspólnie zawierzenie. Koleżanka pyta mnie, czy ty wiesz, że ten ksiądz miał łzy w oczach?
Pobłogosławił nas jako całą tą grupę zawierzeniową i tam jest taka Matka Boska bardzo, bardzo stara. Wszystkie nasze, figura Matki Boskiej, takiej właśnie z wieńcem gwiazd 12, rozłożonymi rękami. I my tam złożyliśmy wszystkie nasze kwiaty, ponieważ róże szybko zwiędły, wymieniliśmy na takie kwiaty, które stoją dłużej. Potem znowu na następne wrzosy zwiędły, wymieniliśmy na skrzydło kwiaty i dalej dbamy o to, żeby tam nasza Matka Boska miała dalej świeże kwiaty. A wychodząc z tego zawierzenia, no też daliśmy, to znaczy poprosiliśmy o odprawienie mszy świętej za całą naszą zawierzeniową grupę. To przyniosło bardzo dużo dobrego. Świadkiem naszego zawierzenia była taka młoda dziewczyna, która zrezygnowała i przypadkowo była w pobliżu, przyszła zobaczyć, jak to wygląda. No, widać było, że to przeżycie dla niej było bardzo duże. Płakała. No, ale ja byłam przekonana, że ona kiedyś to zawierzenie zrobi i być może, że już zawierzyła się Panu Jezusowi.
Może nas ogląda nawet.
Ale może nas ogląda. Jeśli tak, to pozdrawiam serdecznie. Duch działa przez nas wspólnie, wszyscy, wszystko jakby pomnażamy to dobro i tylko w ten sposób jesteśmy w stanie
A jeszcze pochwal się, co czujesz w sercu teraz, po co przyjechałaś tutaj do Tarczku.
to zrobić. No, ponieważ już to zawierzenie 33-dniowe wykonaliśmy, to znaczy odbyliśmy również zawierzenie, to znaczy te rekolekcje do Boga Ojca. I ja, może ktoś będzie uważał, że to jest niemądre i takie jakieś nawiedzone, ale ja naprawdę bardzo odczuwam to, że mam taką misję propagowania orędzia Boga Ojca wśród nas wszystkich, gdzie tylko dam radę, gdzie jadę. Po prostu Was też chciałabym do tego wszystkich zachęcić. Propagujmy nie tylko zawierzenie się Panu Jezusowi przez ręce Maryi, ale również orędzie Boga Ojca i to, że On chce nas mieć blisko. On się nami interesuje, On przy nas jest. On widzi nasze działania, widzi nasze zaangażowanie. On później jest z nami w sercach naszych. My tutaj niesiemy Jego błogosławieństwo w świat. Propagujcie, propagujcie orędzie Boga Ojca. Na to wszystko z serca Wam błogosławię.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Bóg zapłać.
Bóg zapłać.